Ma immunitet, nie ma zarzutów, ale zdaniem śledczych to znany z tak zwanej afery hejterskiej sędzia Jakub Iwaniec doprowadził do kolizji w Rejowcu Fabrycznym. Samochodem terenowym uderzył w drzewo, po czym odjechał z miejsca zdarzenia. W organizmie miał niemal dwa promile alkoholu. Sprawą zajmuje się Prokuratura Krajowa.
Chociaż ślady na drzewie nie wskazują na poważną kolizję, to całe zajście odbiło się szerokim echem wśród mieszkańców tej czterotysięcznej miejscowości.
Przykład powinni dawać, tak? Tak jest, a nie robić to, co zrobił.
No niestety, są ludzie, są ludziska, przysłowie mówisz, dawne przysłowie. No.
Wszyscy jesteśmy równi i jednakowo powinno się karać.
W sobotę w nocy terenowy Nissan uderzył w drzewo w rejonie ulicy Lubelskiej w centrum Rejowca. Policja zabezpieczyła miejsce zdarzenia tej samej nocy.
Dokonała rozpytania tych świadków. Świadkowie ci wskazali na Jakuba I jako kierowcę, mówiąc, że go znają od wielu, wielu lat, no i mówiąc również, że go widzieli na własne oczy. Świadkowie ci byli, świadkowie ci byli trzy metry od drzewa, w które uderzył kierowca.
Jakub Iwaniec, sędzia Sądu Rejonowego dla Warszawy Mokotowa, od początku twierdził, że to nie on, a osoba trzecia prowadziła samochód. Nie wskazywał jednak kierowcy z imienia i nazwiska. Taką wersję wydarzeń utrzymuje także pełnomocnik sędziego.
W tym momencie, który jest zarzucany mojemu klientowi, on nie prowadził tego pojazdu, więc takiego zdarzenia nie było. On nie został zatrzymany, przypomnę, w samochodzie, e, został zatrzymany na swojej posesji.
Prokuratura twierdzi, że taka wersja wydarzeń jest sprzeczna z materiałem dowodowym. Na prywatnej posesji, na którą po zdarzeniu wjechał sędzia, rzeczywiście odbyły się czynności. Jakub Iwaniec w organizmie miał niemal dwa promile alkoholu. Wiadomo też, że na miejscu został zabezpieczony telefon prawnika. Mają się na nim znajdować tajemnice obrończe i adwokackie.
Ja teraz zadaję publicznie pytanie, co panów interesuje z tajemnicy obrońcy, która znajduje się na tym telefonie, drodzy państwo w Prokuraturze Krajowej, bo ja takie y, żądanie zgłosiłem, żeby ten telefon natychmiast pozostawić albo przesłać do sądu. To żądanie adwokata, obrońcy w tej sprawie nie zostało spełnione.
Nikt tego telefonu nie otwierał. Jest on bezpiecznie zapakowany po uzyskaniu i po uzyskaniu tego oświadczenia. Będziemy postępowali zgodnie z, z ogólną procedurą.
Śledztwo nad całą sprawą przejęła Prokuratura Krajowa. Minister Sprawiedliwości Waldemar Żurek zapowiedział złożenie wniosku o uchylenie immunitetu. Sędzia będzie musiał się liczyć z odpowiedzialnością prawnokarną. Za prowadzenie pojazdu mechanicznego w stanie nietrzeźwości grozi do trzech lat więzienia.